Dobra, siadaj. Z czego ma być ta matura?
Ze wszystkiego.
Co to znaczy? Z żywienia zbiorowego też?
Mam tu pytania.
Tyle? Ty wiesz, ile się trzeba tego uczyć?
Cztery lata.
Mówiłem mamie przy porodzie, że jak będzie dziewczynka, to ma przestać, ale mnie nie posłuchała. Bo ty wiesz na pewno, ile masz szminek w kosmetyczce.
Jedenaście.
Ale ile lat miał Lenin, jak umarł na syfilis, to już dla ciebie może martwe.
Może co?
Może nic. Kiedy masz tę maturę?
Przedwczoraj. Pojutrze.
Kasiu, znamy jakąś znośną wieczorówkę?
Spokojnie, przez dwa dni można się dużo nauczyć.
Ja też trochę wiem o historii. No, chętnie pomogę.
Ja mogę przepisywać daty do zeszytu.
Ja cię nie lubię, ale służymy razem.
Chciała powiedzieć, że jesteś wśród przyjaciół.
Rysiu, Jezu, chłopie, wzruszyłem się.